Jest, jest, prawie, prawie już jest. No dalej, prawie, prawie, prawie jest. Ziomeczki, prawie. O kurde, ale się boję. Prawie jest, prawie jest, jest, dochodzi, dochodzi, patrzcie, patrzcie, to dochodzi. dziewięćdziesiąt siedem, dziewięć, jest! A to nie to.
Siemaneczko, ziomeczki, w tym odcinku gramy w Jinxa. Jest to gra z takim duszkiem i I D P, I D P i dum dum dum. Gramy. The lights are on. I thought that place was abandoned. Oh well, it wouldn't hurt to. It looks like it's going to rain soon. Oh my god, I just give this place a try. And then I'll hurry back home. A się boję normalnie. Here goes nothing! Trick or treat! Hello? Is anyone home? Ah! I can't open the door. It's locked. I have to try, but the giant map just in case I get lost. Dobra. Teraz trzeba zobaczyć, co nam będzie potrzebne. I musimy pozbierać. O, mamy jeden ten. Scraps, food nie ma, dobra, wychodzimy stąd. Co nam będzie jeszcze potrzebne? Nie, tu nie. Tutaj jest jakaś książka. October. Get out of pond battery again. I must remember to create a robot helper to go by. Dobra, nie chcę przeczytać. Tutaj jesteś pewnie rozwalona. It's done, but I look for the car is broken. I don't want to know, it's the fridge. No kurde, nie chcę tu wchodzić. Jak tu się wychodzi tu, dobra. Teraz idziemy zobaczyć tu. Książka, o. Chapter four, the Dumbwaiter thing, d, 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 d. Czyli musimy naprawić chyba tą windę, czy coś takiego mi się wydaje. Soft, skarpetki, hot dog, hot dog, pots, nie, info, d, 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 d. Nic tu ciekawego chyba nie ma. O, jest. Mamy tą taśmę. Teraz może możemy naprawić to. Dokąd możemy iść? Entrance nie możemy. Może możemy teraz naprawić. Jest naprawione, dobra. Czyli jedziemy na dół. Tu, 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 tu.
Książeczka. File selection sześć. Voices. Always make sure that you choose the appropriate one. No, coś tu możemy zrobić? Jeszcze czy nie? Tu są drzwi. Tu są drzwi. Aha. Są rozwalone. Tu idziemy. Tu pewnie będzie klucz jakiś potrzebny. Tu mamy to. Coś chyba zepsute. Hmm. Książka. Dobra, walić książkę. Jest coś ciekawego? O, to weźmiemy. Można. Książkę weźmiemy. No, tego nie można, tego kubkę. Ech. Dobra, wychodzimy. Tu pójdziemy. O, jest jakaś bateryjka czy coś takiego. Może teraz możemy tam wejść i coś zrobić. Nie, nie możemy tu. Jest. Jest, mamy klucz. Czyli teraz musimy tu iść. I up, up, up. The cave first, up and go! Latarkę mamy. Super. Tu są drzwi. Tu musimy mieć wodę chyba jakąś, żeby zgasić książkę. A. Będziemy musieli odetkać kibel. Zapchany, więc... To nic nie można zrobić, dobra. Idziemy tu i tu pójdziemy teraz. I ciekawego, dobra, idziemy tu. Latarkę. No. Dobra, mamy wodę. I do kibla. Teraz idziemy do ostrocza. I tam musimy odepchać yy, te... Tu, tu, tu. Wleć, wleć, wleć. Dobra. Mam diamencik drugi. Chyba musimy je trzy zebrać, coś takiego. Teraz woda tu. No jak? Aha, wody nie mamy. Muszę iść po nalać wody. Dobra, mamy wodę. Teraz tu i... I możemy zejść na dół. Czy tam do góry wejść, nieważne. Coś ciekawego nie ma. Tu nam brakuje właśnie tych diamencików. Hmm, hmm, hmm. Musimy jeszcze jeden znaleźć. Tylko gdzie ten ostatni będzie? To nie mam pojęcia.
Nie ma. Może tu? Down I go. Tu zobaczymy. Nie ma. Czekaj, mapę może. Balkony, może na balkonie? Jest, mamy diamencik, dobra. Teraz idziemy do góry. I idziemy do tamtych drzwi, tylko czekaj, gdzie to było? Tu chyba, nie? Czy tu? Nie. Tak, do góry to było, dobra. To idziemy do góry. I mamy ostatni diamencik, który nam otwiera drzwi. Tudu. I idziemy. What is the place? Warning! A, teraz ten koleś będzie gadanko.
But I can't make myself you see.
O nie, teraz ole robot. Blah, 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 help. Do something about protection. My mind is going about retrieval. Maybe on this different diamonds. I do wish hadn't present that. Mm, mm, yeah. Mm, mm. To be continued. Mm, już.
To koniec. Koniec serii. Żartowałem. To początek dopiero, to był pierwszy odcinek, a jeszcze są cztery części. Jeżeli chcesz więcej, daj lajka i czekaj na następny odcinek. Dobranoc.